Cześć wszystkim, Dawid z firmy New Tech Solutions. Dzisiaj pokażę możliwości tworzenia naszych układów bazowych, naszego punktu zerowego, jak można je tworzyć, usuwać, edytować, czy też przekształcać. I pierwszy sposób już widzieliście na pierwszym filmie, jest to metoda poprzez opcję przekształcenia. Musimy znajdować się na modelu 3D. Korzystamy z narzędzia przekształć, zlokalizuj 0 i tutaj za pomocą określania wartości w każdej osi określamy, w którym położeniu będzie się nasz układ znajdował. Czyli jeśli będę chciał umieścić mój układ bazowy w którymś z rogów mojego detalu, to mogę skorzystać z opcji w osi Y na przykład minimum. Na podglądzie ładnie widać, w którym miejscu teraz mój układ będzie się bazowo znajdował. W osi Y na przykład maksimum i oś Z zostawimy. Klikamy zastosuj i w ten właśnie sposób mój układ został przeniesiony tutaj do rogu mojego detalu. Co jeśli ja bym chciał umieścić swój układ w innym miejscu lub chciałbym stworzyć nowy układ, chciałbym stworzyć G55 i tak dalej. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Po pierwsze, w prawym dolnym rogu mamy właśnie narzędzie, które służy do tego typu funkcjonalności. I tutaj po pierwsze mamy rozwijaną listę naszych układów. Domyślnie jest to standardowo globalny układ współrzędnych, bo żadnego innego nie mamy stworzonego. Ale jeśli ja będę chciał sobie stworzyć na przykład mój układ kolejny bazowy według tej geometrii, czyli na środku tego otworu, to wystarczy, że zaznaczę ten otwór, najeżdżam na ikonkę tutaj wektorów i wybieram pierwszą opcję stworzenia nowego układu współrzędnych według tej zaznaczonej geometrii. I w ten właśnie sposób stworzyła nam się nowa geometria, która nazywa się lokalny układ współrzędnych 1. I teraz gdybym ja chciał w mojej operacji, którą będę na przykład teraz wykonywał, skorzystać z tego układu współrzędnych i dodatkowo przypisać mu tutaj na przykład G55, to nie ma najmniejszego problemu. Po prostu w operacji, w głównych parametrach wybieram sobie mocujący układ współrzędnych, zmieniam go na lokalny układ współrzędnych 1, czyli ten, który stworzyłem. Tak, klikam OK. I moje G54 z automatu przypisało się do tego lokalnego układu współrzędnych 1 z racji tego, że obróbczy układ współrzędnych mamy wybrany jako ten z poprzedniej operacji. My zrobimy tutaj zmianę.
Wybierzemy tutaj lokalny układ współrzędnych i tutaj nasz numer układu współrzędnych przypiszemy jako G55. I teraz mam w tym miejscu lokalny układ współrzędnych 1 oraz moje G55. Ale mam tutaj kolejne narzędzia, z których mogę skorzystać i następnym z narzędzi jest utwórz układ współrzędnych przez okno, czyli wyświetli nam się właśnie dodatkowe okno, w którym możemy robić nasze przesunięcia, tak, wprowadzając konkretne wartości, lub też możemy skorzystać tutaj z zakładki kostka i to jest ciekawy element. Jakbyśmy mieli na przykład przygotówkę z zewnątrz, niestety nie mamy, więc działamy na modelu, więc wybieramy sobie nasz model, określamy tutaj pozycję i określamy, tak jak wcześniej przez przekształcenie robiliśmy, pozycję w osi X, Y oraz Z. Klikamy OK i w taki sposób mamy stworzony kolejny układ. Nazywa się on lokalny układ współrzędnych 2. Jeśli dla innej operacji lub dla tej będziemy chcieli taki układ wykorzystać, to po prostu tutaj mocujący układ współrzędnych zmieniamy na lokalny układ współrzędnych 2 i przypisujemy na przykład inny punkt zerowy. Kolejną opcją jest opcja utwórz układ współrzędnych przez punkt początkowy i kierunek osi X i Y. Klikamy i tutaj możemy przyciągnąć do danego punktu nasz układ współrzędnych, do danego środka okręgu. Tutaj, jeśli mamy włączoną opcję inteligentnego przyciągania, to ładnie do punktów nam się będzie nasz układ tutaj przyczepiał. Tak? Wystarczy kliknąć i teraz określamy kierunki naszych osi. Czyli w zależności w którą stronę chcemy mieć nasze osi, to tak sobie to będziemy tutaj określać. W taki sposób mamy stworzony kolejny układ współrzędnych, który nazwany jest lokalny układ współrzędnych. Oczywiście, jeśli chcę pozbyć się takiego układu, to wystarczy, że korzystam tutaj z opcji, która służy nam do usuwania takich układów. Potwierdzamy i nasz układ współrzędnych lokalny 3 po prostu znikł. Oczywiście, jeśli teraz mamy tutaj przypisany drugi, możemy go na przykład edytować, korzystając z tej opcji i możemy mu na przykład zmienić jakąś pozycję lub też obrócić o kąt wokół jakiejś konkretnej osi, czy też przypisać inny dowolny kolor, który byśmy chcieli użyć. Kolejną opcją jest utwórz układ współrzędnych przez punkt początkowy i wektor na wprost, czyli podobna opcja do tej wcześniejszej, z tym, że musimy się tutaj ustawić do konkretnej płaszczyzny. Czyli jeśli chcemy mieć prosto, to musimy zaznaczyć w ten sposób, klikamy tutaj i mamy już nasz układ określony. Dlaczego tak? Dlatego, że jeśli będziemy ustawieni w ten sposób, to nasz układ stworzy się tutaj po prostu pod kątem, a tego zazwyczaj nie chcemy. Usuwamy układ, który nas nie interesuje, nie jest nam potrzebny i tak naprawdę to są wszystkie opcje, które pozwalają nam tworzyć nasze układy współrzędnych, czy chcemy się zabazować na modelu, czy na przygotówce, czy z boku, czy na jakimś innym elemencie. Nie ma z tym tutaj najmniejszego problemu. Jest to naprawdę bardzo łatwe i dla osób, które nie chcą korzystać z opcji przekształcania, to to rozwiązanie będzie rozwiązaniem idealnym. Z mojej strony to wszystko. Jeśli pojawią się pytania, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.